Kochani, dzisiaj dość trudne rozważanie pod względem kontekstu historycznego oraz uwarunkowań teologicznych, które miały miejsce w Kościele w Kolosach w tamtym właśnie czasie, o którym będziemy czytać. Jeżeli jednak rozumiemy problemy tamtejszych ludzi, to będziemy łatwiej czytać, rozważać te fragmenty Bożego Słowa, które właśnie są przed nami. Będziemy poznawać, skąd one pochodziły, skąd wynikały tamtejsze problemy i łatwiej będzie to również nam odnosić do dzisiejszych czasów. Przed nami bowiem, kochani moi, drugi rozdział listu do Kolosan i rozpocznę czytanie od pierwszych kilku wersetów, od pierwszych trzech wersetów. Mianowicie Paweł apostoł pisze tak. Chcę bowiem, abyście wiedzieli, jak wielkie zmagania podejmuję ze względu na was oraz na tych, którzy mieszkają w Laodycei i wszystkich, którzy mnie nie poznali osobiście. Zależy mi, aby ich serca doznały zachęty i by zjednoczeni w miłości zmierzali do wszelkiego bogactwa całkowitej pewności płynącej ze zrozumienia, do dogłębnego poznania tajemnicy Boga, to jest Chrystusa. W nim zawarte są wszystkie skarby mądrości i poznania. Głównym tematem apostoła Pawła był jak zawsze Chrystus. Ale wiecie, gdy jest oryginał, to za chwilę będą pojawiać się podróbki. I tak było właśnie między innymi w czasach rodzącego się Kościoła, rodzącego się chrześcijaństwa. Apostoł Paweł, który głosił Ewangelię na terenie basenu Morza Śródziemnomorskiego, na terenie Imperium Rzymskiego, dociera i zdobywa nowe tereny dla Chrystusa, ale wraz z nim albo za nim docierają też inni pseudomisjonarze, którzy nie tylko podważają jego pracę, ale również wprowadzają zgubne nauki. W tym fragmencie, w tych wersetach, które przeczytaliśmy, widać apostoła Pawła, który, przypomnę, nigdy wcześniej w Kolosach nie był, ale widzimy, słyszymy jego ogromną troskę nad tymi ludźmi, którzy za Chrystusem poszli. Cóż za duszpasterskie serce, co za zaangażowanie w życie wierzących ludzi, co za miłość i troska o Kościół. By za chwilę przeczytać takie słowa. Mówię o tym, aby was nikt nie zwodził podstępnymi wywodami. Bo chociaż całym ciałem jestem nieobecny, to jednak duchem jestem z wami.
I cieszy mnie wasz porządek oraz wasza niewzruszona wiara w Chrystusa. Jak więc przyjęliście Jezusa Chrystusa Pana, tak też zjednoczeni z Nim postępujcie, jako ludzie zakorzenieni w Nim, jako ci, którzy w Nim budują i w Nim umacniają swoją wiarę. Zgodnie z tym, jak was nauczono. Przy tym zaś niech przepełnia was wdzięczność. Uważajcie, aby was ktoś nie wpędził w niewolę, zręcznie manipulując rzekomą nauką opartą na ludzkiej tradycji oraz na zasadach, które rządzą światem, a nie na Chrystusie. Przecież to w Nim, sprowadzona do cielesnej postaci, zawiera się cała pełnia boskości. W Nim też dostąpiliście napełnienia, w tym, który jest głową wszelkiej zwierzchności i władzy. W Nim dokonało się wasze obrzezanie, lecz nie takie, jakie znamy z praktyk ludzkich. Było to obrzezanie Chrystusowe. Miało miejsce, gdy pozbyliście się swojej cielesności, jako pogrzebani wraz z Nim w chrzcie. I w chrzcie razem z Nim ożywieni przez wiarę pochodzącą z działania Boga, który wzbudził Chrystusa z martwych. Was, martwych z powodu upadków i nieobrzezanych we własnej cielesności, razem z Nim ożywił, darując wam wszystkie upadki. Może do tego miejscu na początek. Moi drodzy, sytuacja w kościele w Kolosach była nieciekawa, mianowicie niestety jak to bywa na samym początku czegokolwiek dobrego, zaraz pojawi się, jak już wspomniałem wcześniej, jakiś falsyfikat, jakaś podróbka i nie inaczej było również w tym przypadku. Mianowicie do prawdziwej wiary, którą zaniósł apostoł Paweł, zaczęto za chwilę dokładać, poprzez oczywiście ludzi z zewnątrz, różne dodatki. Kiedy czytamy ten tekst, kiedy zastanawiamy się nad listem do Kolosan, to zadajemy sobie bardzo proste pytanie, o co chodziło w tamtej społeczności. O co chodziło? Moi drodzy, okazuje się, że po owocnej pracy i powstaniu wspólnoty w tamtejszym kościele pojawiły się różne nauki. Pojawili się różni fałszywi nauczyciele, taka mieszanka żydowskiego legalizmu oraz pogańskiej misterii, którzy zakwestionowali pozycję Jezusa w zbawczym dziele odkupienia, redukując go co najwyżej do pozycji anioła. Nauczali także, że zbawienie osiąga się religijnie określonym stylem życia, na przykład między innymi poprzez ascetyczną dietę, przestrzeganie określonych świąt, czy oddawanie czci anielskim bytom, a także szukanie jakiegoś hierarchicznego pośrednictwa w dostępie do Boga. Wszystko to oczywiście wypaczyło rolę i pozycję samego Króla Królów, Pana Jezusa Chrystusa, zarówno w jego planie zbawienia, jak i w tej codzienności, która przecież jest treścią chrześcijańskiej wędrówki. Dlatego apostoł Paweł tak na nowo mocno prezentuje im Chrystusa, akcentując jego pozycję, jego rolę oraz jego wpływ na życie tamtejszych ludzi, a przez ten list, który zachował się do naszych czasów, również dla nas. W wersecie 8 pojawia się greckie słowo, które doskonale znacie, mianowicie brzmi ono filosofia. No i tutaj jest traktowane negatywnie. Ta filozofia, która przyszła do Kolosan, traktowana jest tutaj absolutnie negatywnie. Rodzajnik określony przed tym wyrazem, który tam się znajduje, wskazuje, że Kolosanie wiedzieli, o co chodzi. Dzisiaj, 2000 ponad lat później, mamy oczywiście różne inne filozofie, które do nas docierają, a które są niezgodne z Bożym przekazem. Oczywiście większość z nich ma jakieś pokłady biblijności, jakieś terminy bądź myśli, które są z Biblią związane, które z Pisma Świętego wynikają, ale ich nauka może niekoniecznie. I oczywiście moglibyśmy tutaj mówić o całej palecie zagrożeń, ale ja wskażę na jedno, mianowicie na świecki humanizm. Świecki humanizm, ponieważ obawiam się, że właśnie to humanizm dzisiaj, penetrując życie wierzących ludzi, wpływając na świat dookoła nas, a poprzez ten świat również na nas, przynosi wiele, wiele złego. Czym jest świecki humanizm? Mianowicie naucza on, że to człowiek jest w centrum wszystkiego. Naucza, że powstaliśmy w procesie ewolucji ze zlepku materii, energii, dlatego z jednej strony nie mamy większego, wiecznego przeznaczenia, ale z drugiej strony jesteśmy tymi, którzy sami dla siebie są kowalami losu. W związku z tym ludzkie myślenie, ludzki rozum, ludzkie doświadczenie, czytaj nauka, jest wyznacznikiem autorytarnej prawdy, jest wyznacznikiem prawdziwości tego, co się wokół nas i w nas dzieje oraz całego wszechświata. Dlatego standardy moralne Są więc w związku z tym względne, a określone przez to, co po prostu człowiekowi przynosi przyjemność. Rozumiemy? Więc przyjemność staje się w tym przypadku nadrzędną wartością. Bóg, jak to Bóg w tego typu filozofii, jest co najwyżej jakimś kulturowym wymysłem, z którego wiara wynikająca jest przydatna co najwyżej do przezwyciężania swoich lęków i do tego, aby się lepiej poczuć. A stosowanie prawa Bożego nie ma sensu, ponieważ ostatecznie Bóg nie istnieje. Tak w wielkim skrócie, wielkim, wielkim, wielkim telegraficznym skrócie moglibyśmy przedstawić świecki humanizm, czyli to, co dzisiaj mnie i tobie bardzo mocno zagraża. I pomyśl być może o sobie, być może o innych ludziach. Jeżeli pracujesz z innymi, jeżeli jesteś liderem w kościele albo w jakiejś innej organizacji, która ma na celu służbę innym, to pomyśl, zastanów się, zaobserwuj, jak ludzie żyją, jak ludzie reagują na ich własne potrzeby, zaangażowanie, jak ludzie myślą o sobie. Czy jako ci, którzy naprawdę służą innym, czy może jako ci, którym inni służyć powinni. Ja obserwuję to i jestem przerażony, jak wielu ludzi dookoła mnie zdaje się raczej preferować to podejście, aby inni im służyli. Kiedy patrzymy na Chrystusa, to okazuje się, że to On przyszedł służyć innym, a nie by Jemu służono. I wstępując w Jego ślady, powinniśmy właśnie mieć takie zapatrywania. Moi drodzy, kiedy patrzę w ten tekst drugiego rozdziału listu do Kolosan, to widzę, że apostoł Paweł tutaj tak bardzo ładnie podkreśla wielokrotnie, ja nawet w swoim Piśmie Świętym to podkreśliłem odpowiednim kolorem, jak często apostoł Paweł zaznacza słowo w nim albo z nim. I wiecie co? Myślę sobie, że kiedy patrzę na Chrystusa, to jedno jest pewne. Im bliżej Niego, tym dalej od zwiedzenia. Im bliżej Chrystusa, tym dalej od zaspokajania swoich grzesznych żądz. Im bliżej Chrystusa, tym dalej od tego, bym to ja był w centrum. Kiedy Chrystus wypełnia nasze życie poprzez Ducha swego Świętego i kiedy zachęca nas do lektury, do studiowania swojego Słowa, to gdzieś ta penetracja Ducha Świętego w naszym życiu powoduje to, że my schodzimy na dalszy plan. Jeżeli tak nie jest, to coś z naszym duchowym życiem jest nie tak. Dlatego zachęcam do tego, aby to przemyśleć i rozważyć, bo myślę, że gra jest warta wszystkiego. Kiedy patrzymy w ten tekst apostoła Pawła tutaj w liście do Kolosan wyrażony, to widzimy, że apostoł Paweł tak wyraźnie w swoim wywodzie podkreśla zakorzenienie, zjednoczenie, zakotwiczenie, moglibyśmy powiedzieć, w Chrystusie, z Chrystusem. Tak? I tutaj wyświetla wam się na waszych ekranach właśnie to, o czym mówię. Apostoł Paweł mówi o zjednoczeniu z Nim. Okazuje się, że my i On powinniśmy stanowić nieodłączną jedność. Idziemy razem, a nie osobno. Idziemy razem, a nie osobno. Kiedy dalej mówi o zakorzenieniu w Nim, to okazuje się, że nasze przywiązanie powinno być stabilne i trwałe. Nie ma miejsca na przerwy w dostawach życiodajnych środków życiowych, odżywczych od Pana Jezusa Chrystusa. Mamy czerpać z Niego, być w Nim zakorzenieni, zakotwiczeni. Dalej apostoł Paweł mówi o budowaniu w Nim. Czyli okazuje się, że nasz wzrost duchowy jest możliwy tylko z Jego dobrych materiałów. Jeżeli chcemy dobrze budować swoje duchowe życie, to budujmy z Nim i na Nim. Dalej apostoł Paweł mówi o umacnianiu wiary w Nim. Okazuje się, że nasza doktryna jest oparta na poznaniu Jego. Na poznaniu Jego. Można być dobrym teologiem, a nie być dobrym uczniem Jezusa. A Pan Jezus Chrystus przebywał wielokrotnie w gronie dobrych teologów, jakimi byli żydowscy uczeni, faryzeusze oraz inni uczeni w piśmie, ale oni okazywali się nie być dobrymi uczniami. Więc dobrego ucznia charakteryzuje to, że przebywa ze swoim Panem, a nie tylko dobrze wie. Kiedy dalej czytamy, to widzimy, że apostoł Paweł mówi o pełni boskości, która znajduje się w Jezusie. Okazuje się więc, że nie potrzeba innych pośredników i guru. On wystarczy. Jezus jest w pełni Bogiem i w pełni człowiekiem, nie jest pół Bogiem, pół człowiekiem, nie jest kimś, kto stwarzał pozory, czy to człowieczeństwa, czy boskości. Po prostu był i jest w pełni Bogiem i w pełni człowiekiem. Dalej apostoł Paweł mówi o napełnieniu w Nim, czyli wszelkie potrzeby, które mamy, wszelkie potrzebne nam dobro po prostu mamy w Nim. Jeśli On nie zaspokaja twojego wewnętrznego głodu, to powiem ci, że nic tego głodu nie zaspokoi. Jeżeli sam Bóg Wszechmogący, jeżeli ten, który stworzył cały wszechświat, nie zaspokaja twojego wewnętrznego głodu, to nikt i nic tego głodu nie zaspokoi. Czytamy o wszelkiej władzy, która jest w Nim. Więc nadrzędną ludzką w naszym nadrzędną władzą w naszym życiu jest Pan Jezus. Jest Pan Jezus. Więc zadaj sobie pytanie, kto włada twoim życiem tak naprawdę? Kto decyduje o tobie? Czy jesteś w stanie modlić się szczerze i z pełnym przekonaniem, bądź wola Twoja?
Apostoł Paweł dalej używa takiego sformułowania, że jesteśmy obrzezani w Nim. I wiecie, znak naszej przynależności do Chrystusa jest wewnętrzny, niekoniecznie zewnętrzny, jeśli chodzi o to nawiązanie do obrzezki ciała. Wiecie, prawda wychodzi ze środka. Żydzi szczycili się tym, że byli obrzezani, że byli potomstwem Abrahama, ale okazali się nie mieć tej wiary, o której Chrystus chciał, którą Chrystus chciał widzieć, o którą mu chodziło. Dalej czytamy o tym, że jesteśmy pogrzebani w Nim. I wiecie, święte życie Jezusa zabiło nasze grzeszne życie. Dlatego każdego dnia umieramy dla Niego i, jak dalej apostoł Paweł podkreśla, jesteśmy ożywieni z Nim, czyli żyje On, nie ja. Żyje On w nas, a nie my. Żyjemy dla Niego, nie dla siebie. Jeśli żyjesz dla Boga, to żyjesz dla czegoś lub, jeżeli nie żyjesz dla Boga, to żyjesz dla czegoś lub dla kogoś. Zadaj sobie pytanie, czy warto. Czy warto żyć, poświęcić całe swoje życie dla czegoś, co nie przyniesie wiecznej korzyści. Oczywiście nie mówię teraz o tym, żeby rzucić wszystko i stać się, nie wiem, misjonarzem czy jakimś innym sługą Bożym. Oczywiście, jeżeli Bóg cię do tego powoła, to jak najbardziej, ale jeżeli nie, no to po prostu tego nie rób. Żyj, bądź misjonarzem tam w miejscu pracy, tam gdzie żyjesz ze swoją rodziną, ale żyj dla Niego, nie dla siebie i nie dla czegoś, co nie jest Boga warte. No i ostatnia rzecz, o której tutaj apostoł Paweł napisał nam, to, że jesteśmy z Nim z martwych wzbudzeni. Okazuje się, że Jego życie dało nam życie wieczne, prawdziwe życie. Kiedy myślę o życiu wiecznym, to myślę sobie w kategoriach życia prawdziwego, takie życie pełnią, takie życie przez duże Z i niekoniecznie chodzi o długość trwania, bo w wieczności czas jest nieliczalny, ale raczej chodzi mi o jakość tego życia. Każdy z nas chciałby żyć prawdziwie, ale nie każdy wie jak. Dlatego powiem ci, zaufaj Chrystusowi, idź za Nim, a to życie prawdziwe będzie twoim udziałem. Werset 14 i 15 mówi nam tak. On umorzył nasze długi, całą listę niespełnionych zobowiązań, skończył z nimi, gdy przygwoździł je do krzyża. Na tym krzyżu rozbroił zwierzchności oraz władzę, publicznie je obnażył i powlókł w triumfalnym pochodzie.
Te dwa wersety mówią o tym, co apostoł Paweł tak wyraźnie nam podkreślił, mianowicie ukazują coś, co w tamtych czasach brzmiało i wyglądało bardzo skandalicznie. Mówią bowiem o krzyżu, a w zasadzie o zwycięstwie krzyża. To troszkę tak, jakby dzisiaj ktoś powiedział, albo może inaczej, napisał esej o błogosławieństwie nowotworu kości. Umiera się w boleściach i bez szans na zmianę, bez szans na wyzdrowienie. I ktoś by napisał esej o tym, że to jest prawdziwe zwycięstwo. W tamtych czasach krzyż był narzędziem zbrodni i to takiej zbrodni, która kojarzyła się tylko z najgorszym, z największym cierpieniem, boleściami, które człowiek mógł sobie wymyślić. Jednak to, co dla ówczesnych było hańbą, wstydem i porażką, Bóg, który jest zwycięzcą, przeistoczył, przeinaczył właśnie w zwycięstwo i to jakie. Zauważ, że w krzyżu Pana Jezusa Chrystusa, to znaczy, kiedy my jesteśmy Jego naśladowcami, kiedy my wraz z Nim, mówiąc językiem biblijnym, umarliśmy na tym krzyżu, to apostoł Paweł mówi, każdy dług jest spłacony. Krzyż przyniósł spłatę długów. Mało tego, krzyż przyniósł również wypełnienie wszelkich zobowiązań wobec Pana Boga. Ponieważ okazuje się, że każdy człowiek miał bądź ma jakieś zobowiązania wobec Boga, dlatego potrzebna była spłata tych zobowiązań. Mało tego, czytamy również w tych wersetach o tym, że wszelka władza diabelska, wszelka władza przeciwna Bożym dzieciom została rozbrojona. Tak? Żadna siła duchowa nie jest w stanie pokonać Boga, nie jest w stanie pokonać Bożych dzieci, ponieważ kiedy one idą za zwycięzcą, wówczas ich przeznaczeniem jest tylko zwycięstwo. A więc przyjrzyj się temu obrazkowi, temu, co wyświetla się teraz na ekranie twojego urządzenia, ponieważ krzyż okazał się być zwycięstwem. Ale aby to zwycięstwo miało miejsce, potrzebna była doskonała i najdroższa ofiara Bożego Syna. Dlatego zachęcam Ciebie, jeżeli jeszcze tego nie uczyniłeś i nie oddałeś swojego życia Bogu, to proszę, oddaj Mu swoje życie. Pójdź za zwycięzcą, a będziesz prawdziwym zwycięzcą.
W kolejnych wersetach od 16 do końca tego rozdziału apostoł Paweł mówi takie słowa. Dlatego niech was nikt nie osądza z powodu jedzenia i picia lub z powodu święta, nowiu czy szabatów. Są to tylko cienie nadchodzących zdarzeń, Chrystus zaś konkretnym ciałem. Niech was nikt nie odtrąca, szczególnie pośród tych, którzy lubią się umartwiać i oddawać cześć aniołom, powoływać na tajemnicze doznania i bezpodstawnie szczycić swoim cielesnym sposobem myślenia, a jednocześnie lekceważą głowę, dzięki której całe ciało wzmacniane i spajane przez stawy oraz ścięgna rośnie Bożym wzrostem. Skoro z Chrystusem umarliście dla zasad rządzących światem, to dlaczego, tak jak żyjący w tym świecie, dobrowolnie poddajecie się nakazom? Nie dotykaj, nie próbuj, nie ruszaj. Przecież te przepisy i nauki ludzkie dotyczą tego, co i tak przeznaczone do zużycia. Jest w nich tyle mądrości, ile może być w dewocji, poniżaniu się i umartwianiu ciała. Jednak poza poprawianiem samopoczucia nie mają one żadnej wartości. Tak apostoł Paweł podsumował coś, co ja nazwałem religijnością. Religijność, która jest przeciwstawiona pobożności. Mianowicie Paweł przestrzega Kolosan w tych słowach przed przekupieniem ich wolności w Chrystusie poprzez zbiór bezużytecznych ludzkich legalistycznych zasad. I do tych zasad należało po pierwsze wynikające ze Starego Testamentu przepisy dotyczące jedzenia, picia oraz przestrzegania świąt żydowskich. Dalej ascetyczne umartwianie swojego ciała, dalej czczenie różnych bytów duchowych i nadmierne zainteresowanie nimi, dalej nacisk na doświadczanie tajemniczych doświadczeń religijnych, taka trochę misteria właśnie, o której wspomniałem na początku, oraz szczycenie się zewnętrznymi oznakami dewocji. Jaka jest ocena apostoła Pawła w stosunku do tego typu aktywności religijnej? Podsumowuje on tym, że jest to poprawienie samopoczucia i brak wznoszenia jakiejkolwiek budujących wartości duchowych. Pamiętaj, że religijność i pobożność to dwie oddzielne kwestie. Moglibyśmy mówić bardzo dużo na temat tych różnic między pobożnością a po prostu tanią religijnością.
Ale chciałbym, abyśmy zapamiętali coś, co myślę jest ważne w kontekście niebycia obłudnym, niebycia jakimś takim obłudnym, religijnym kimś. I chciałbym, abyś zapamiętał dwa zdania. Po pierwsze, religijnym ludziom zależy bardziej na opinii innych na temat ich wiary. Religijni ludzie dbają o to, żeby inni dobrze ich postrzegali albo dobrze postrzegali ich wiarę. Ale pobożnym ludziom zależy bardziej na opinii Boga na temat ich wiary. To oznacza, że nawet gdy coś komuś się nie podoba, to nie jest to wyznacznikiem, ponieważ pobożny człowiek żyje po Bożemu. I dlatego Bogu będzie się podobał, nawet jeżeli jakimś religijnym fanatykom, może niekoniecznie. I teraz pomyśl o tej sytuacji w koloskim kościele, kiedy to przepisy, które przed chwilą wyczytałem nam, miały za zadanie właśnie wzbudzić jakiś taki obraz religijnego człowieka, albo inaczej, miały wzbudzić obraz pobożnego człowieka, ale okazały się być tylko religijną tandetą. Okazały się być tylko czymś, co tutaj apostoł Paweł, a co tak ładnie pastor dr Piotr Zaremba nam przetłumaczył jako dewocją, nie wnoszącą realnej wartości do głębszego życia wiary. Dlatego to jest bez sensu. Dlatego udawanie podążania za Chrystusem bez realnego podążania za Chrystusem jest bez sensu. Człowiek może być religijny, ale nie pobożny. Pomyśl o tym. W ramach naszego podsumowania cztery takie punkty. Po pierwsze, w naszym otoczeniu istnieje cała gama różnych nauczań, z których wiele z nich ma pozór prawdy. Co w związku z tym naucz się dobrze czytać. Dlatego, aby nauczyć się dobrze odróżniać zdrowe od prawie zdrowego, musimy nauczyć się przebywać z Bogiem i regularnie, dokładnie studiować Boże Słowo. To oznacza naucz się czytać, naucz się słuchać Boga, naucz się codziennego, regularnego, skrupulatnego przebywania z Panem Bogiem. Nie po to, by zaznaczyć w swoim codziennym dzienniku czytań odhaczyć kolejne pole, ale aby to przebywanie miało realny wpływ na życie twoje w codzienności. I aby być ochronionym, aby uniknąć wielu zwiedzeń, które do nas docierają, a wiecie, My mamy gorzej dlatego, że mamy internet i przez internet, przez różne nauczania mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy do nas dociera. Niekoniecznie dobrych. Ok? Po trzecie, nie spuszczaj wzroku z Jezusa. Śledź to, co głosił oraz to, jaką atmosferę wprowadzał. Pozwól Mu przebywać w twoim życiu. Pozwól Mu, aby wypełniał twoje życie. Bądź Jego naśladowcą. Dlatego czytaj Ewangelię, poznawaj Jezusa. Wciąż i wciąż na nowo. A to pozwoli ci na to, by uchronić się od rzeczy, które nie wnoszą do życia niczego oprócz kłótni o słowa z innymi. Do życia wiary, tak? Kiedy myślimy, że wszystko wiemy i po prostu kłócimy się tylko o jakieś słowa, słówka, zwroty biblijne. To do niczego dobrego nie prowadzi. Po prostu. No i po czwarte, najpierw zwracaj uwagę na stan swojego wnętrza, zanim zaczniesz zajmować się czyimś stanem na zewnątrz. Dbajmy o siebie, pozwólmy, aby Pismo Święte i prawda wynikająca z niego po prostu penetrowała nasze serce, nasze wnętrze i w ten sposób, abyśmy doświadczali pełni tego, co Bóg przeznaczył dla nas. Tyle, jeśli chodzi o drugi rozdział listu do Kolosan. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.